Siemano, witajcie tylko w kolejnym odcinku, ja jestem Playman, a dzisiaj gramy sobie w Fortnite'a. E, I dzisiaj zamiast zwykłego nudnego gameplayu gramy sobie e, challenge i już za chwilę wylosuję sobie na kole fortuny, e, jakie, mm, trochę źle się wyraziłem, jaką rzadkością będę grał <coughs> podczas gry. Przepraszam też, że będę kaszlał, ale no jestem chory. Jestem chory, może pewnie nie słychać, ale kaszlę co jakiś czas. <coughs> No i właśnie tak teraz zrobiłem. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, no i lajka. No i my się już widzimy, jak będę losował. Dobra widzowie, i już sobie kręcimy. No więc yy, kciukiem. Wiem, że tego nie widzicie, ale lecimy kciukiem.
Mam nadzieję, że tu nie ma praw autorskich. Mam nadzieję. I co?
Słabo. Wiem, że słabo. <laughs> Sam sobie to pisałem. <laughs> Nie! Załamię się. Snajperki nawet nie ma. Ale mamut jest przynajmniej. Dobra widzowie, widzimy się już w grze na wyspie startowej. Jak wiecie, wylosowała mi się rzadkość rzadka. Nie dawałem sobie szarej rzadkości, no bo po prostu to byłoby <laughs> za trudno. I e, ułatwienie też, jak widzieliście, tam na kole fortuny miałem legendarna i mityczna, ale to już nie będziemy o tym gadać, bo już lecimy. E, ja widzowie sobie polecę na kamienne Kitsuna. No i widzimy się już za chwilę. Bombardiro Crocodilo.
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a
Jak widzicie, już sobie wylądowałem. Eee, chyba powiem wam, e, że polecimy sobie tutaj teraz pójdziemy. Um, tak w ogóle widzowie, napiszcie w komentarzu waszą ulubioną broń z tego sezonu. Już mam pałkę, ale nie mogę jej wziąć. Eee, I mam pompę, więc no wiecie, mogę tylko zielone rzeczy. No to jest straszne utrudnienie, ale no mam nadzieję, że trafię na zielonego mamuta, bo to będzie fajne. Widzowie, w automacie był zielony mamut. Oj, czemu kupiłem dwa zielone mamuty? Nie wiem. Dobra, ale widzowie, mamy mamuta i nie mogę wziąć tej przepięknej pompki. W ogóle, widzowie, nie wiem, czy wy też tak macie, ale strasznie szybko mi się nabija level w tym sezonie. Jakby, nie wiem, czy u was, te, czy u was też tak jest? Yy, czy tylko to tak u mnie ten... Ja pierdzielę. Ej, szczerze, to jest gówno straszne, że jakby ja tu mam, no, albo szare, no, albo niebieskie branie ciągle. Jakby nie masz snajperki zielonej, to jest też utrudnienie, jakby widzowie.
Nie no, jestem zły. Jakbym miał rzadki, to bym się ucieszył. No, nie no, znowu ta sama pompa, naprawdę. I akurat teraz musieliście mi dać tę rakietę, czy co to jest. Naprawdę. A ja to tak lubię. Nie no. Epic Games. Dobra, lecimy sobie do góry. Pamiętajcie o wysłaniu tego filmu do znajomych. O, jest. To do spamienia, moja ulubiona broń, żeby zepsuć komuś życie. Naprawdę. Przysięgam. Ja tak lubię komuś psuć tym życiem. Znaczy, kurde, widzowie, to nie miało tak zabrzmieć. E, chciałem powiedzieć, że no... Tak. E, kurde. Widzowie, pamiętajcie, żeby wysłać ten film znajomemu i obejrzyjcie sobie moje najnowsze shorty, bo zmieniam content na shortsach. No i pamiętajcie o wysłaniu to znajomym, bo yy, mój...
Mój content taki już trochę mało wyświetleń ma, no. Zostaw suba.
Ale ja mam farta.
Oh my God!
Po prostu nie. Przecież Pump and Dump jest też ta, jest zielona. Hmm, moja ulubiona broń. Może nie ulubiona, ale jedna z ulubionych, naprawdę. Wyobraźcie sobie, że możecie używać tylko zielone bronie i wyskakuje wam coś takiego. Epic Games. Wolę zostać przy mojej wersji. Widzicie? Jak oryginał. Prawie że. W tych pompach mi się wydaje, że zawsze praktycznie ktoś tu jest. Tu jest strefa, więc może być już... Yy, nie mogę impulsów. Może być już yy, więcej. Yy, tutaj teraz się mniej ludzi. No bo ludzie grają pod zona, że do zona od razu lecą. Yy, ale nie, no wydaje mi się, że tak szczerze może ktoś być. I nawet słyszę, jak ktoś sobie tu strzela. Oni mają tam klepę chyba. Mogę się tam wybić. Nie wiem, to, to, to brzmi trochę, jakby ten gościu stukał kasztanem o ścianie, o ścianę, ale nie wiem, czy, czy, czy tylko u mnie to tak słychać, czy ja jestem jakiś powalony. Yy. Nie no, chłop ewidentnie kasztanem o ścianę klepie, nie? Ja tam, nie, aha, tam jest. Patrzcie, widzowie. Yy, rozwalił jednego. Koleżko. K.
Osty.
K.
Osty, bo
My się. Gdzie jesteś? Nie no, widzowie, nie ma go tu. Chłop zniknął. Był chłop, chłopa nie ma.
Klepiesz tym kasztanem o ścianę. Jezus, Kasti.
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 Kasti, co ty robisz? Żeby, kaś, żeby kasztanem o ścianę? No bracia i bratowe ewidentnie tam robią jakieś TikTok Party, nie? Tylko że tak... E, nie wiem, czy do nich nie podbić. Albo zaryzykować na strefę. No ja mam jedno ammo do mamuta, więc trochę lipa. Ja bym... Czy nie dam fighta? Już jestem, bo miałem jakieś zakłócenia. Więc... Ale nie. Tu jest? I wysłany do lobby. Ale bym przyjął tego mamucika kolego, ale... Niestety challenge to challenge, tak. A ten koleżka to, to co... A, wiecie co, widzowie, szkoda gadać. Tu nic nie było. On nie miał żadnych itemów chyba. Tak, chyba nie miał. Tak mi się wydaje. Ale nie wiem, możecie napisać w komentarzu na przykład, co miał. Bo mi się wydaje, że nic. Tak by the way, ja się teraz zastanawiam. O! Złota lama. Tak się zastanawiam, kto normalny nie lubi snajperki. Złota lama! O, mam bitcoina. Yy, polecimy sobie do sklepiku, widzowie. Bo mamy bitcoina, więc jest git. Ale widzowie, zapomniałem. Tam nie ma nic zielonego. Więc ja wyrzucam tego bitcoina. Niech se poleży, kolega, nie? Jakby na giełdzie go nie sprzedam, bo... Bo bratki, no tam nie ma nic zielonego. I po co mi to zaznaczacie? Naprawdę e, striggerowałem się bardzo. Koleżkowie ewidentnie się tu nawalają. Tylko nie wiem, czy oni też tłuką kasztany jak poprzednicy moi. Wiecie? Tu ma jeden. Leżysz? Wstajesz. A ty co? A ty co? A ty co, kurczę? No leżysz. No na glebę, na glebę. No i cholera jasna. No, e, widzowie. No i to byłoby na tyle z tej, z tej rundki. Lecimy do następnej. Ale tak, tak na chwilę chciałem powiedzieć, że denerwują mnie tacy ludzie. Nie róbcie tak. Naprawdę, e, czy wy też do sklepu wjeżdżacie samochodem? Czy wy naprawdę potrącacie ludzi? Jakbyście na wojnę jechali, to też byście ludzi potrącali? Naprawdę, nie róbcie, nie róbcie tak. Proszę was. No i kolejny, kolejny dzień, kolejne granie zielonymi brońmi. Ale co, co mi tam? Potężne pompy, let's go! Tak bardzo potężne jak ja.
Ale muza. Dyn, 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 dyn. Nie wiem, czy to nie ma praw autorskich, ale jeżeli, jeżeli ma, to prawdopodobnie słyszycie mnie teraz, jakbym był jakiś casting, ale no, hmm, czemu? Yy, o, tutaj jesteśmy na miejscóweczce. No i mój cześcik ulubiony, dzień dobry. Dzień dobry panu. Naprawdę nie, ja stąd wychodzę. Jednak cię nie lubię, cześcia. Już się nie przyjaciółkujemy. Hej, jest tu jakiś czas, który chce się zaprzyjaciółkować? O, tutaj. E, ty już bardziej, bo mi dałeś auga. E, no, aug nie jest w sumie najgorszy wcale. Ale nie, tamten czas to już jest skończony jakby. Bratku, ty mi dałeś snajperkę. Mhm. Nie. No i to się nazywa Sigma, nie? To, bracie. Nie, no to jest w ogóle sigmastyczne bycie Sigmą, nie? Po prostu, yy, no, widzowie, bądźcie tak, takim, takimi Sigmami jak to, jak to coś, w sensie, że to ten chest. I zostawcie suba, bo yy, tak, bo ja chcę mieć tysiąc subów, bo yy, chcę mieć kiedyś kod twórcy własny, tak, swój. I chcę po prostu się rozwijać. Jak będę miał tysiąc, to na pewno będziemy już yy, wyżej i się moje zasięgi będą zacząć rosnąć, więc naprawdę fajnie by było. Kasteusz mi tu strzela. No można go podjechać, a można uciekać. Hmm. Co by tu zrobić? Widzowie, powiem wam, to nie jest ciężka decyzja. Takie Kasteusze fajnie się wyjaśnia, więc yy, czemu? Nie wiem, no Kasti chyba ma pelerynę niewidkę, bo pojawia się i znika. A, i się pojawił! Masz, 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 leżysz. O. Y, dziękuję panu, że mi pan y, nie walnął y, z pałki. Ale naprawdę y, powiem wam, że chyba już opuszczę tę imprezę, bo y, się robi nieciekawy klimat. Y, do widzenia. Do widzenia za, za obecność. No ogólnie y, Kasti za mną nie pobiegnęły, więc chyba nie jestem aż tak popularny, nie? To, jest, to się nazywa y, ta cała sława? Że do ciebie będą strzelali, y, strzelali na ulicy? Nie patrzę się na to wcale. Nie no kolego, naprawdę ja wiem, że jestem...
Bardzo popularny, a
Ale nie no bratku, co ty, co ty chcesz ode mnie? Dwóch się bije, tam trzeci korzysta, tak? Leżysz?
Yy, a gdzie ten drugi Casti? Czemu on się bił sam ze sobą? Naprawdę nie ma tu jakichś innych Kasteuszy? Nie, chyba... Chyba zobaczył, że rozwala gracz, który, który ma Unreala i, i normalnie jeździ na F N C S, tak? Bo ja, ja mam Unreala, tak. Dokładnie. Ale widzowie, przygotowuję jeden film. Nie, to nie jest film, że wbiłem, że wbiłem Unreala, bo to jest nieprawda, bo nie umiem. Ale y, będzie to dość mocny film. O ile jeszcze dam radę go zmontować tak jakoś bardzo dobrze, to zostanie wrzucony. Nie będę wam za wiele spoiler, spoilerował, ale pamiętajcie, zostawcie suba. I got the Miku, Miku, oh you, I got the Miku, Miku, I... Szczerze nuda. Kasteusze żadne tu się nie respią. A, to kwiatek. Myślałem, że to jakiś kolejny Casti do rozwalenia. Mm. Napad na bank. Yy, coś tam, coś tam, te, coś tam. Nie wiem, jeżeli pamiętasz tę piosenkę, to zostaw suba! O nie, mało paliwa. Co ja teraz zrobię? Prawdopodobnie wyskoczę z auta, bo jest tu jakiś Kasteusz. Ej, kolego. Czy, czy to by się nic nie pomyliło? Jezu, ale mi się dziwnie strzela, co jest grane? Ja nie wiem, czy przez to nagrywanie mi ja mam jakiś spowolniony ten, przez to jakieś lagi, ale mi się mega dziwnie strzela, przysięgam wam. Tak, widać, widać, że to była pani z Nasz Nowy Dom. Ten cały drip. Nie no, nie wiedziałem, że samochody też mogą mieć drip, ale nie, właścicielu tego samochodu, jeśli nie przyjdziesz tu w ciągu pięciu minut, to dosłownie powiem ci, że, że wysadzę albo sprzedam ten samochód na A.
AliExpress.
Naprawdę mało paliwa. Nie wierzę, rozwaliłem typa, który miał pałkę. Nie wierzę. Mama wierzyła we mnie. Dziękuję widzowie, że wierzyliście. Jestem, od dzisiaj zostaję pro playerem. Od dzisiaj będę grał jak Seti. Bo rozwaliłem typa, który mnie nawalał pałką. Naprawdę dziękuję, że we mnie wierzyliście. Jestem prosto na medalu, uciekam od niego. No nie chcę się z nim spotkać na pewno. A ja mam brak paliwa.
Jeszcze wkurzyłem, bo miałem laga, bo ja nagrywam na zdalnym tym, na zdalnym graniu i m- wyłączył mi się pad. Eee, nie wiem, powiem wam, że mega się wkurzyłem. No ale trudno. Czas zakończyć ten piękny odcinek. G G, przytulas. Czemu? W taki oto piękny, czerwono-ogórkowy sposób się z wami żegnam. Żegnam moje Skibidi Sigma. Eee, no i no żegnajcie. Generalnie, no nie, no to jest moja reakcja, że koniec odcinka, ale trudno, widzowie. Żegnajcie, widzimy się w następnym odcinku. Siemano, no i cześć!